Hej, Krystian!
Hej, Ola!
Zgadnij, w co gramy!
Yy, yy, co?
Okej, dobra, nieważne.
No, co? No powiedz mi.
No a gdzie jesteśmy?
No, w Roblox.
Gramy w y, Latarnia Morska Simulator.
O, latarnia morska Simulator.
I Oceanarium...
O, to ja idę na latarnię morską.
I Oceanarium Tycoon.
To ja idę.
Proszę bardzo.
O, Oceanarium Tycoon, to jest mój ulubiony Tycoon.
<laughs> Oceanarium. <laughs>
Ocean drabara duduriu dudurium.
Ja mogę ogólnie na swoją łódkę tylko dwie osoby zapraszać, więc...
Ja zapraszam was, nie ma problemu.
Ale ja ciebie zaprosiłam! Halo!
O, no dobra, niech będzie.
Z Denisem będziesz siedział z tyłu.
Okej, okej.
Albo nie, Denis będzie prowadził. Denis, prowadź.
Okej.
No i super.
Kurczę, ładnie.
Mam nadzieję, że to przeżyjemy.
Kurde.
Słyszysz?
Miejmy nadzieję.
<laughs> Idź, Denis, do... Idź, usiądź, masz prowadzić. Krystian, do tyłu, do tyłu, do tyłu, tutaj.
Ja, ale ja nie wiem, czy on będzie prowadził. Myślisz, że będzie?
Będzie pro... Tak, bo mu powiedziałam. <laughs>
No, ja bo mu powiedziałem.
Ale nie obiecuję, że przeżyjemy.
Ale on nie umie pływać.
No wiem. <laughs>
O, dobra, zaczął płynąć, dobra. O Jezu, co, co chłop pływa?
Słuchaj, słuchaj. Powinno być dobrze, powinno być dobrze, więc yy, powiedz, ale mamy słabego rekina, który nie chce grać. Powiedz mi, Krystian, ym, czy lubisz jeść ryby?
Mhm. Jaki jest sens życia?
Też.
Ryby?
O Jezus, jak tam łódka poleciała. Tak, ryby.
Jeść ryby?
Tak.
E, Okej. A co to za dziwne pytanie? Tak, y...
Bo chciałam się przy okazji zapytać, czy jadłeś kiedyś rekina i czy jest smaczny.
tak, jadłem rekina.
Tak?
Też jadłaś rekina.
Był dobry? I też jadłam. Kiedy jadłam rekina?
Na Chorwacji.
To był rekin?
Tak.
O fuj.
Jadłaś rekina. <laughs> To jest takie, a jadłem? Jadłeś kiedyś rekina? Tak, ty też. Kiedy?
<laughs>
<laughs> To jest tak jak, tak jak gadasz, pytasz się dziecka, no, a chciałbyś spróbować żab? Nie, żaby to fuj. A jadłeś żabie udka, jak byłeś mały.
Co?
Co?
Kiedy? <laughs>
To był kurczak!
Okej. Um, Denis, y, dziękuję, że przeżyliśmy, ale...
<laughs> Bo nie wpływałeś w rekina.
Ale, <laughs> ale liczyłam, że ta jazda będzie bardziej hardkorowa.
<laughs>
Dam ci trzy, trzy gwiazdki.
Była hardkorowa, już samo to, że był z nami na łódce, było hardkorowe.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak, to już było wystarczające. Denis, ucz się prowadzić. O, widzisz, pa, jak go podsumowują.
Boże, biedny Denis. Że jak on w ogóle dzisiaj wygląda? Jest piękny.
Gdzie on jest? A tu jest.
Tutaj jest.
E, motylku, chyba nie wyszedłeś z kokonu w połowie.
<laughs> Boże.
<laughs> Melonik?
Co to jest to na głowie?
Nie, nie, nie. W jego przypadku to może być wszystko.
A to nie wygląda jak komin?
Może być komin.
O, jest rekinem!
Czekaj, od góry, od góry coś widać.
<laughs> e, czy, czy ty masz jakąś fajną łódkę?
Niezły rekin. Jasne. Yy, konienko.
Dobra. Zapr- o, ale super łódka!
Zapraszam serdecznie.
O kurde, ja takiej nie mam.
A, dawaj.
Ile ona kosztuje?
Kupię ci, co? Za dużo.
Boże, Krystian, ile ty ludzi zaprosiłeś?
Taką będziemy. No ja to całą flotylę!
Dawaj cały serwer, dawaj, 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 śmiesznie będzie.
Dobra, wszystkich zapraszam. Go, wszystkich po kolei.
Klikaj szybko, szybko.
Nie wiem, kto jeszcze przyjmie.
Nie mogę, nie mogę przy...
O, przyjęli, przyjęli. Jeszcze ktoś jeden przyjął.
Nie mogę, nie mogłam przewinąć listy, no nie. Będzie śmiesznie, będzie śmiesznie.
Spokojnie. A jaki jest w ogóle tryb?
No, Denis jest rekinem.
A, zwykły po prostu.
<laughs> Tak.
Okej, dobra.
<laughs> E, więc będzie śmiesznie. Czy tutaj można wy...
Dobra, płyniemy, kamraci.
Ja chcę wejść na górę, mam nadzieję, że się nie wywalę. Przepraszam, a możesz na, sekund na sekundę przestać płynąć tylko?
O, ciekawe jaki... A. Ej, już nie płynę. No.
E, to poczekaj. O, dobra, dobra, już, już możesz płynąć sobie.
Już mogę płynąć, dobra, nice.
Dobra, nie, jednak nie możesz płynąć. Dobra, ja nie będę wskakiwać. Dobra, płyń sobie. Ja, ja jestem pod pokładem, jakby co.
Gdzie jest rekin? Rekin jest za nami, Ola.
Dobra, ale ja jestem pod pokładem, mi nic nie zrobi.
Czemu jesteś pod pokładem?
Nie wiem, bo wskoczyłam w tekstury. Pusto tutaj masz. O Boże, cześć elfka! Co ty tu robisz? Boże! <laughs> E, nie, nie jestem sama przynajmniej.
Zobacz, jak my suniemy.
Nic nie widzę, co prawda. O Boże, wystrzeliło ją gdzieś.
Nice.
Nie widzę, co napisałaś. Nie widzę, nie widzę.
Nie, kurde, Ola.
E, ja za bardzo nic nie widzę, wiesz, więc musisz mi opowiadać, co się dzieje.
A nie możesz stamtąd wyjść nigdzie?
Nie, bo nie potrafię tak wysoko skakać.
Aha, okej. A mam gdzieś stanąć?
E, nie, bo to nic nie zmieni, <laughs> Krystian.
A nie możesz wyjść, nie możesz wyjść dziobem z przodu, bo tam są takie zęby.
Nie! Nie mogę, ja nie widzę tych zębów.
A, okej. To gorzej troszeczkę bym powiedział.
Nie wiem, czy widzisz, jak strzelam spod pokładu, ale jestem tu.
Minimalnie. Widziałem, widziałem jak strzelasz spod pokładu.
No to jestem tu chyba pod tobą jakoś.
<laughs> Wiesz co, Deni- De- Denis chyba nas olewa, wiesz?
<laughs> Fajnie, pozdrawiam. Dlaczego?
On...
Ale że ty mnie elfka boostujesz? Dobra, nie, to tak nie zadziała.
A, ale pan rekinek tutaj skromnie.
Nie, to tak nie zadziała. Nie mogę tu podskoczyć nawet. O Jezus, tu jest jakaś dziura. Hej.
Goni nas pan rekinek, wiesz?
Nie, nie da się. E, słyszę, ale ja próbuję wyjść z łódki.
Jak próbujesz wyjść z łódki?
No podskakuję. O Jezus, o Boże.
<laughs> Psujesz się, Ola.
E, ale ty mnie widzisz?
Słuchaj, bo pan rekinek próbuje na nas płynąć, tylko mu nie idzie.
A ty mnie widzisz, gdzie ja jestem?
Nie, gdzie jesteś?
No, w ścianie teraz.
Z której strony? Nie, chwila, to jesteś ty?
E, jestem z lewej, z tyłu.
Z lewej, z tyłu? Nie, nie widzę cię.
Z lewej z tyłu. Widzę jakieś...
Nie wi- o Boże, wie, wiesz, że pan rekinek sobie nie radzi totalnie?
Widzę, widzę. Chciałabym stąd wyjść, ale nie działa. <laughs> No nie! O! Wypadłam. Dobra, dobra, żyję, żyję. Gdzie jest rekin? Ja go rozłożę.
Tu jest, pa!
Widzę go!
Walcie go! <laughs> Nie trafił w nas!
Nie, jestem za daleko! Czy jest tu jakaś łódka czy coś? Nie. Krystian, bo rekin was goni ogólnie.
Ja wiem, ja wiem. Rekin sobie chyba zrezygnuje z nas.
Ale że on nie widzi, że tyle osób powypadało z łódki?
On wielu rzeczy nie widzi. O, w końcu w nas trafił! Nice!
O, umarłeś! No nie, a ja żyję jeszcze.
Nice. No bo od razu trafił we mnie, ja jestem na samej górze od razu. Tak to wygląda.
Czy ja go tak, tak daleko trafiam?
W sensie mógłbym tak pływać w kółko, ale nic by się nie działo. A może w końcu ktoś go zastrzeli chociaż.
No próbuję, ale jestem bardzo daleko. O Jezus, ale tam dostał od kogoś.
Widzę, ale oni, oni go tutaj załatwiają ostro, Ola. Trafiają go ładnie, muszę ci przyznać. Pan rekin tutaj nie wie, co się dzieje.
Boże, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Wiesz ogólnie...
On szu- o, płynie na was, płynie na ciebie, płynie na ciebie, Ola.
Wiesz ogólnie, że to jest jeden z moich ulubionych trybów w Roblox.
Tak? O, zginie. <laughs> Chyba. W dół, w dół, w dół, dół, dół! Dół, przy, przy dnie jest. Od dołu, od dołu płynie.
Ha!
A, dobrze. <laughs> Nice.
<laughs> Dobrze mu tak!
Ja wiem, że to jest twój jeden z ulubionych.
O tak, to jest jeden z moich ulubionych.
O, proszę bardzo.
Lubię rekiny, ale nie, nie do jedzenia. <laughs> No co?
Okej.
To się śmiejesz.
Nie śmiej się.
Wakacje.
E, tak, tak, wakacje, zobacz. Ale wakacje.
Proszę, jakie wakacje. Beka z Denisa. E, ale ktoś ma nogi, Ola.
Gdzie? O kurde.
No, Zuzka. Nie, tu Zuzka jakie ma zoba. Za tobą.
A gdzie jest, gdzie jest Zuzka?
No, tam, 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 tam. No, no, tam, bardziej przy szybie, Ola. No, no.
Zuza! Ale łydy masz.
O, idealnie będzie rekinem.
O Boże, a jaką głowę ona ma! Ma? <laughs> E, dobra, Krystian, ja cię znowu zapraszam.
A to ja, ja mam do ciebie dołączyć. No dobra, niech będzie.
Tak, tak. I,
Myślałem, że znowu robimy, zapraszamy wszystkich.
i, i będę robić super fajne rzeczy łódką. Nie wiem, ktoś kliknie? Bo zapraszam ludzi.
Co? O, ktoś jest.
O Jezus, o Boże, o Bo...
O, o, o!
E,
No to fa... O, ale żeś, o, to żeś zaprosiła.
no bo <laughs> ogólnie <laughs> nikt nie przyjmował i no.
Nice. Trochę się rozpędziłaś.
<laughs> A bardzo chciałam, żeby... O. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, proszę, proszę, proszę. Nie! Nie! Wypadł! No wypadł! Idź stąd! Ty nie umiesz prowadzić.
Kto ci zabrał?
Nie wiem.
O, jaki rekinek.
Czy ja wzięłam łódkę? Czy łódka jest... Ale że... Dawaj moją łódkę, gościu!
<laughs> Jeszcze cię ktoś wyrzucił.
<laughs> No nie! Okradli mnie z łódki, nie? Po, pod, podniesiesz mnie? Tak, proszę, proszę, okradli mnie z łódki, Zosiu.
Kolejna osoba wyleciała od nas.
Łódkę mi ukradli!
Wywalnęliśmy wyspę.
Nie! Dlaczego?
O Jezus, ja pierdziu.
Dlaczego?
Powiem ci tak, Ola, no średnio troszeczkę. Yy...
Bo mi łódkę ukradli.
<laughs> Pomiłutkę ukradli.
Łop, łoptkę. <laughs>
Ło łopatkę. Łopatkę ukradli.
Boże, złodzieje!
No tak, to jest w życiu, Ola. Nie pilnujesz, to potem ci kradną.
Kto prowadzi? Bana mu! To nie ty, prawda?
Nie.
<laughs> Nie.
Ja, ja nie prowadzę akurat.
Kto to prowadzi?
E, prowadzi ktoś, kto jest ubrany na biało, ma strój sprzątaczki.
To jest Rafi, masz bana, gościu! Znowu łódkę mi kradniesz! Boże! Jezu!
Rafi ma bana.
Masz bana na życie.
Bo wywalił Olę z jej własnej łódki.
Czy ty to napisałeś?
<laughs> Tak.
<laughs> Beka Zoli, dzięki, dzięki. Dzięki. E, bo ja ogólnie nie wiem, gdzie jest... A tam jest rekin.
Ja też nie wiem. Gdzieś na środku.
Tam, tam jest gdzieś. E, czy to moja łódka była? Ja w takiej niebieskiej pływam.
Nie, jaka łódka, co?
Halo, w wyspę wpłynąłeś, wpłynęłaś.
Nie, no tak, ktoś tamtego.
A nie, bo są dwa te takie fajne łodzie. <laughs> Polska torunańska.
O, przepływamy zaraz obok was, Ola.
No to super.
Siema.
Fajnie, cześć.
Siema, witamy.
Siema.
Siemanko.
Złodzieje.
Siemaneczko. Jakie złodzieje, ja nic nie ukradłem.
O Boże, rekin tu płynie!
<laughs> O, chyba macie po łódce. <laughs> Widziałem tylko jak leci.
Zuzanie! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, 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 masz. Tak, zabiłam ją.
Dobrze, Ola, nice.
Łódkę mi ukradli. Dlatego go się nie zaprasza na, na łódkę. Gdzie on jest? Znikaj mi, surwiworze. Pa, na górę ucieka.
Teraz podejść do pana, który...
Gonimy go, tak?
No kto mnie zepchnął? Jak ty bana dostajesz, gościu.
Nie ja.
Idę go pobić, idę go pobić.
Bierz go na klatę go.
Idę cię pobić, gościu, nie? Nawet gaci nie masz założonych w Roblox.
No to już wiesz, kto ci ukradł.
Pięknie, tak, ty jesteś złodziej.
On, on ukradł.
Ty jesteś złodziej. Tak.
Infestation. Infection znaczy.
Nie uśmiechaj się tak do mnie.
O, ktoś chce pozdrowienia od ciebie, Ola.
<laughs> Ale że on jest rekinem. Dobra, wygramy to easy.
Ja mam teraz tego, cię zapraszać?
E, nie, ja cię zaprosiłam, bo my tą łódką e, rozwalimy rekina, mówię ci.
Okej, dobra, jestem.
Halo, no ktoś jeszcze? Nie wiem kogo. A, Zuza jest dobra, to nieważne. To chyba jed... <laughs> Ups. Mam nadzieję, że więcej osób nie kliknęłam, bo tylko dwie mogą z tyłu siedzieć.
Mm. <coughs> E, powiem tak, mam nadzieję, że ty będziesz prowadzić, skromnie, a ja sobie siadam z tyłu.
Ja bym bardzo chciała.
Pum.
No i super.
Prowadzisz? Prowadzisz! Wow, gratuluję.
Tak, nawet ja jestem.
Kurde. O, jest rekin, no. No, taki zwykły rekinek.
Ale że trąbią? Ale że ty, elfka, nie możesz tu być, ty musisz do tyłu iść, usiąść.
Ym, Ola, ale to jest jakaś nowa meta pływania w kółko?
No tak. O Boże, <laughs> co ta łódka zrobi?
Titanica mają! <laughs>
A wiesz, że na Titanica jakoś wskoczyć można?
Na wszystko można wskoczyć w Robloxie. A gdzie jest, myślisz, El Rekin?
Gdzieś tu pod nami powinien być zaraz.
Strzelam. Nie trafiłem, więc nie ma go pod nami.
O Boże, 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 łódka mi się zepsuła. Przed nami.
O, przed nami na Titanica popłynął.
Prze... Widzę, ale łódka mi za głęboko. O Jezus, przepraszam tą kaczkę.
Nie mogę strzelać. Czemu nie mogę strzelać? O, teraz już. Dobra, przeładowywałem.
Bo nie miałeś prezentów. Jak my...
Przeładowywałem moje prezenty. Na święta wywaliłem wszystkie. Ale kogoś prawie wywaliłaś, Jezu.
O Jezus, o Jezus! O Boże! O, o. O Jezu!
O, o.
O Boże! O.
Ja wyleciałem w kosmos na siedzeniu jakby, co?
A ja jestem sobie na dnie, siedzę na dupie na piachu. <laughs> Okej.
Aż tak, Ola?
Tak, ym, i nic nie widzę przez płetwy. Mm, y, chciałabym cały ten mecz y, siedzieć y, tutaj, żeby nikt mnie nie znalazł i, i nie zjadł. Czy ty do mnie płyniesz? Oni to widzą! Nie płyń do mnie!
Cześć, Olcia.
Ale oni nas zobaczą tu! Ty byś, ty byś musiał siedzieć, oni mają znacznik twój.
Nie zobaczą nas.
No właśnie.
Plum, plum. Ale oni nie widzą, gdzie jest ten znacznik. Jest czy na górze, czy na dole.
Widzą.
O.
Dzięki, Krystian.
Znaleźli nas! <laughs>
Dzięki. <laughs> Dzięki, pomogłeś bardzo. Boże, zepsułeś. Dobra, gdzie są osoby?
Znaleźli nas, Ola.
Ała, nie odpychaj. No nie odpychaj mnie.
Elfka została zjedzona, jakbyś się pytała.
No ok. Na Titaniku chyba jeszcze są, nie?
Daj.
Czy nie?
Tak, chyba jeszcze ktoś na Titaniku się ostał.
Jakim ja jestem rekinem w ogóle?
Ładnym.
W sensie nie widzę siebie. Chciałabym wiedzieć, ki kim jestem.
Jesteś tylko ładnym rekinem.
Kim jestem?
Mm, no nie wiem, a skąd mam wiedzieć, gdzie jesteś?
E, przy Titaniku pływam. Na Titaniku.
E, mozazaura widzę przy Titaniku, widzę czerwonego rekina przy Titaniku.
Nie, nie, to... To na pewno nie mozozaur. Czerwonego? W sensie megalodona?
Yy, czerwony, czerwony, tak, taki megalodon, no, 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 no.
No to chyba ja jestem megalodonem.
To jesteś chyba ty. O, teraz mijasz zwykłego rekina.
W sensie nie wiem.
No, obok ciebie pływa taki zwykły rekin.
Nie wiem, płynę do latarni, płynę do latarni teraz.
Tak, to jesteś megalodonkiem, tak, to jesteś ty.
Ale fajnie, jestem megalodonkiem.
Me, jesteś mega O, a ten mozazaur to tam skacze jak głupi.
Dobra, ale gdzie są ludzie? Ile jest w ogóle jeszcze osób?
Jedna osoba, Zu- Zuzulka Kulka.
Jedna. I jest to Zuza. Zuza była na naszej łodzi, więc... Ym, gdzie umarliśmy? Ona może też na dnie siedzieć, albo w powietrzu gdzieś.
Yy, my byliśmy przed Titanikiem.
To na dno trzeba płynąć. Eee,
Trzeba szukać, nie?
I chyba, chyba tutaj nie ma Zuzy. Albo wyleciała w powietrze, tak jak ty. <laughs> Boże, kto, kto mnie tak trąca?
Hmm, to wie, możliwe, że wyleciała. Czas skanować... O, ktoś zginął jeszcze. Czas skanować...
E, ale on, on, już, on już był rekinem.
<laughs> Nie wiem. Czas skanować dno.
Ale on pływa dalej tym mosazaurem.
Powiem ci.
On, on umarł, ale żyje.
On umarł, ale żyje. Umarł, ale nie zniknął.
Boże, no gdzie? My tutaj chyba umarliśmy jakoś.
Nie wiem, ja ci powiem, że pływam przy tym, przy brzegu.
Tak, ja, ja znalazłam nasz wrak, ale ja tutaj nic nie widzę.
Ale Zuzy nie ma.
Nie.
Ja tu tylko krzaczki widzę na dnie. O, no to jest ciekawe.
Kurde, no gdzie ona mogła polecieć?
Nie wiem, mogła w teorii polecieć całą mapę i się odbić od tego. Od dna.
Mi się wydaje, że jak ja się zrespiłam jako rekin, to ja słyszałam gdzieś pod, pod tą latarnią, jak broń przeładowuje.
Hmm.
To może ona gdzieś tutaj jest?
Moż- możliwe, że już zginął.
Nie wiem, nie wiem. Boże, ten mosa jak leci.
Kurde, nie no, nie znajdziemy jej. czterdzieści sekund została, ona gdzieś skampiona. Ewidentnie.
Ech, jestem za duża, żeby tu wejść. Dobra. O Jezus.
Nie jesteś za duża.
Jestem! Nie mieszczę się. Wypłynęłam? Nie, nie wypłynęłam.
Jesteś mega Dodonem.
No wiem i nie mogę pod spawna wpłynąć, bo jestem za duża.
Kurde, i co? I gdzie ona jest?
No nie ma jej. Ona gdzieś w powietrzu siedzi, mówię ci. Nie no, ona... Skoro nie mamy znacznika, to znaczy, że ona <laughs> na jakimś fotelu musi siedzieć, nie wstała. I może być na dnie albo gdziekolwiek indziej. Nie znajdziemy jej.
No.
Kurde!
Kurde, no nie uda się wygrać.
Brawo, Zuza, G G.
G G. Pytanie, gdzie rzeczywiście była.
Nie wiem.
I koniec.
O Boże, jak wszyscy umarli.
No takie życie.